Sponsorem programu była firma Ziaja, producent serii kosmetyków rozświetlających witamina C B trzy niacynamid.
Na program zaprosił sponsor, właściciel marki Dolina Noteci. Producent karmy dla psów i kotów Rafi.
Sponsorem programu był właściciel Energy Radio, organizator wydarzenia Halloween Time ze strefą grozy. Prawdziwa miłość istnieje. Znajdź ją, nie zwlekaj. Zgłoś się do nowej edycji programu Ślub od pierwszego wejrzenia, a eksperci wybiorą dla Ciebie drugą połowę.
Jest super mamą.
Takiego sobie szukałem. Szczegóły na early grey film kropka com.
Przed wami jest niezwykłe zadanie.
Spięte mięśnie, to widać na zdjęciach. Widać twoją siłę na tym zdjęciu.
Top Model. Nowy odcinek jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Sponsorem programu jest Dyson, producent urządzeń do kręcenia, prostowania i suszenia włosów.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.
Na program zaprasza sponsor Zalando, właściciel platformy internetowej z modą i lifestylem.
Maria Dębska i łzy Magdy Gessler.
Kurczę, mi to smakuje.
Oj, bardzo. Tego nie można przegapić. MasterChef. Nowy odcinek w niedzielę o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
Na program zaprasza jego sponsor, producent ekstraktów do pieczenia, doktor Oetker.
Na program zaprasza sponsor, producent Tefal Ingenio, garnków i patelni z odczepioną rączką.
Na program zaprasza sponsor, firma Gorenje, producent sprzętu A G D.
Paulina, od zawsze na wózku. Tata Tomek, na wózku od jakiegoś czasu. I mama Agnieszka, twardo stąpająca po ziemi. Rodzina z napędem na cztery koła. Każdy S M S od państwa to szansa na rehabilitację, na sprzęt, leki.
Dziękujemy, że byliście w naszych najważniejszych momentach.
Fundacja T V N. Budujemy zdrowszy świat.
Jeśli objawy przeziębienia nasilają się w nocy, Vicks VapoRub to ulga trzy w jednym. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Vicks VapoRub.
Zawsze wasi. Jesteś w plusie? Teraz dodatkowe gigabajty w prezencie. Dziękujemy, że grasz z nami. Plus.
Do P K O Banku Polskiego przenosi się nowy klient.
Weź się, przenieś się jest easy. Czaruś, wytłumacz. Otwierasz konto w P K O Banku Polskim i masz święty spokój. Przeniosą kasę i zlecenia stałe, a pracodawcę poinformują. Ogarniesz to przez internet. Bo to dobry bank jest. Ej, widzę cię. Wolisz w oddziale? Dawaj do nas.
Otwórz konto w P K O Banku Polskim i dołącz do dwunastu milionów klientów. P K O, Twój Bank Polski.
Sponsorem programu jest producent preparatu NutriDrink Protein do odżywiania w trakcie choroby i rekonwalescencji.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych Taupa z mikroigiełkami, egzosomami i peptydami.
Sponsorem programu jest SodaStream, producent domowych ekspresów do gazowania wody.